No, kłaniam się serdecznie. Witam panie starosto. Nasz czas się kłania. Dziękujemy za kontakt i panie starosto, mamy dosyć trudny, gorący czas w całej Polsce, również i w powiecie stalowowolskim. Mamy epidemię i w związku z tym no, dużo jest problemów. Chciałem tak pana starostę zapytać, jak w ogóle z punktu widzenia starostwa powiatowego, informacji, jakie są w starostwie, jak sobie radzą mieszkańcy powiatu stalowowolskiego. No wiemy z różnych doniesień, że y, są ludzie, którzy zachorowali na koronawirusa, są tacy, którzy i no niestety nie przetrwali tego zachorowania, są tacy, którzy wyzdrowieli. Jak właśnie pan starosta postrzega tą sytuację zdrowotną mieszkańców powiatu?
To znaczy, jeśli chodzi o nasz powiat, to generalnie rzecz biorąc zachorowań było poniżej trzydziestu osób, z czego pięć osób zmarło w naszym powiecie. Natomiast no, problemów było sporo, bo i w szpitalu były problemy, i w Domu Pomocy Społecznej te problemy wystąpiły. Właściwie to dwie osoby z Domu Pomocy Społecznej odeszło z powodu tego koronawirusa. No i myślę, że to największym problemem było naszym, bo musieliśmy w sytuacji zachorowania i później z takiego no jednak obaw pewnych przed rozpowszechnieniem się tego koronawirusa w Domu Pomocy Społecznej, to musieliśmy tutaj reagować szybko i zdecydowanie, tym bardziej, że nasza kadra, nasz personel trochę stchórzył, tak bym powiedział w skrócie, bo dużo osób poszło na zwolnienia lekarskie. No, część osób musiało pójść do kwarantanny, więc nie było kim pracować, ale z pomocą nam przyszły zgromadzenia zakonne, no i jakoś to przetrwaliśmy ten ciężki czas. Natomiast w szpitalu były incydentalne różne takie problemy, były i zamykane oddziały, ale generalnie rzecz biorąc szpital cały czas pra- pracuje, oczywiście w trybie, w trybie ostrym, takim tylko w interwencji niezbędnej, natomiast planowych przyjęć nie ma, ale rozmyślamy w tej chwili, żeby już po niedzieli wprowadzać planowe przyjęcia również na oddziałach.
Właśnie, panie starosto, a czy mieszkańcy są tak dobrze zorientowani? No bo wiadomo, jeżeli istnieje pilna potrzeba jakiejś interwencji w związku z epidemią, są uruchomione pewne ścieżki, wiadomo, czy to sanepid i tak dalej, czy one rzeczywiście te drogi funkcjonują, czy każdy wie, czy ewentualnie wiadomo, jak tą pomoc uzyskiwać, żeby ona była jak najefektywniejsza.
Myślę, że tak. Tutaj problemów raczej nie ma z informacją. Ludzie się przyzwyczaili i tutaj reakcja jest dosyć dobra. Natomiast zdarzają się przypadki osób, które ukrywają problemy swoje. Bardzo często to w szpitalu miało do czynienia, takie zdarzenia miały do czynienia, bo no każdy na tym wywiadzie, bo to jest takie, no w szpitalu istnieje taki namiot, który, no, że tak powiem, segreguje tych ludzi. Jeżeli każdy człowiek musi przejść przez ten namiot i musi powiedzieć wszystko, jakie miał styczności z kim i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli ktoś nie jest do końca taki szczery, bo chce się dostać w swojej sprawie do szpitala, no to bardzo źle to później się kończy. I takie przypadki się zdarzały, że osoby, które nie przyznały się do kontaktów z osobami, które gdzieś tam były z zagranicy i tak dalej, no to później wprowadzając ich do szpitala, można było, później był problem, że trzeba było czy oddział zamykać, czy trzeba było robić kwarantannę i tak dalej. Więc tutaj ta komunikacja była nie zawsze do końca szczera i tutaj największy taki mankament, jeśli chodzi o to. Poza tym to raczej wszyscy wiedzieli, jak się zachować, co zrobić.
Właśnie, panie starosto, no oprócz tego, że no mamy ten czas właśnie epidemii, no ale w tym wszystkim no nasze instytucje w Stalowej Woli no też w jakiś sposób muszą funkcjonować. Jeżeli chodzi o Starostwo Powiatowe w Stalowej Woli, no wiadomo, jest tutaj ograniczona dostępność, ale urząd funkcjonuje. Mieszkańcy również mogą się kontaktować. Jest droga mailowa, telefoniczna, w jakichś bardzo pilnych sprawach również i, i osobista. Jak to właśnie, panie starosto, wygląda?
No tak właśnie, jak pan tutaj powiedział, że załatwiamy wszystkie sprawy bez kontaktów raczej bezpośrednich, chyba że tam w jakichś wyjątkowych sytuacjach. Natomiast od poniedziałku, czyli od czwartego, uruchomiliśmy taki w starostwie punkt jakby przyjęć, czyli wrzutnie, cztery wrzutnie dla tych podstawowych spraw, czyli dla budowni- budow- wrzutnia budownictwo, komunikacja i, i, i geodezja i pozostałe. Więc tutaj będziemy obsługiwali teraz pojedynczo. Każdy będzie mógł przynieść dokumenty bezpośrednio do urzędu i telefonicznie będzie się umawiał. Poda oczywiście numer telefonu i telefonicznie będzie odbierał później jakieś dokumenty, które mu są potrzebne, czy to prawo, czy prawo jazdy, czy, czy rejestrację, czy, czy, czy działkę jakąś ewentualnie, czy wypis działek, czy no, no różne rzeczy, które się załatwia tutaj u nas w urzędzie. Więc będzie trochę jak gdyby ten urząd już uchylony bardziej, już będziemy obsługiwać bezpośrednio petentów już u nas w urzędzie, już nie tylko telefonicznie i mailowo i ePUAP-em, ale również i tak bezpośrednio. Chociaż nie będzie to przepustowość duża, bo to będzie pojedynczy, pojedyncza osoba załatwi, następna, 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 czyli będzie to takie wpuszczanie pojedyncze. Zatrudniliśmy w tym celu takiego portiera, który będzie regulował tym ruchem tutaj u nas w starostwie.
Panie starosto, oprócz, no wiadomo, tych bieżących epidemicznych spraw, no życie się toczy, no i tak samo przed starostwem różne sprawy, różne projekty, które będą realizowane, pozyskiwanie funduszy. Może byśmy troszkę zwrócili uwagę, no ostatnio były informacje o pozyskiwaniu środków z funduszu właśnie drogowego na inwestycje drogowe. Tutaj nasz powiat też um, otwierają się pewne perspektywy. Może właśnie by pan starosta troszkę powiedział, jak właśnie te sprawy inwestycyjne, projektowe się aktualnie przedstawiają.
No w zasadzie nic nie zmieniamy z tych zaplanowanych inwestycji. Wszystkie chcemy zrealizować, które były zaplanowane, a mamy zaplanowanych trzydzieści inwestycji w tym roku, więc y, będziemy się pomalutku starali wszystko punkt po punkcie realizować. No i to w ostatnim czasie była dosyć dla nas istotna kwestia podpisanie y, po prostu programów przez pana premiera, programów dróg samorządowych i powiat nasz stalowowolski złożył trzy wnioski. Na wszystkie trzy wnioski zostało dofinansowanie. Łączna kwota dofinansowania to jest dziesięć milionów dziewięćset tysięcy. Jest to jeden z największych wskaźników dofinansowania, bo na, na sam powiat stalowowolski wpłynęło tych pieniędzy do wszystkich gmin łącznie ze Stalową Wolą trzydzieści milionów, to my prawie jedenaście milionów dla samego powiatu, więc tutaj duża, duża część tych pieniędzy trafiła do powiatu. I tak samo robimy różne inwestycje też w sensie remontów naszych. Będziemy remontować łazienki w bursie, będziemy remontować łazienki na oddziale wewnętrznym szpitala. Już są poogłaszane przetargi, niektóre są już wybrani, są wykonawcy. Będziemy realizować remont sal gimnastycznych przy, w liceum na Staszica. Również staramy się o pozyskanie kredytu dla szpitala, dużego kredytu. Szpital ma pozyskać ten kredyt z poręczeniem powiatu na przede wszystkim przeniesienie O J O M-u w nowe miejsce, w nowym pawilonie i wyremontowanie tego pawilonu, wyposażenie go. Później będziemy po, po, po przeniesieniu O J O M-u będziemy chcieli na w miejsce O J O M-u uruchomić dwie, dwie sale udarowe na dziesięć stanowisk, więc wszystkie te sprawy, któreśmy zaplanowali, chcemy kontynuować.
I panie starosto, może jeszcze właśnie byśmy nawiązali, bo to też no, ostatnio właśnie z kręgów rządowych zapadły pewne decyzje odnośnie właśnie matur. Wiadomo, że szkolnictwo średnie leży w gestii również tutaj powiatu stalowowolskiego. Czy jakieś już tutaj pewne kroki zostały poczynione, że jeżeli to zielone światło rzeczywiście, tak jak się mówi, gdzieś w perspektywie miesiąca właśnie przeprowadzenie matur, jak to wszystko właśnie jeśli chodzi o szkoły średnie?
No, Decyzja zapadła, więc my musimy też myśleć o tym, żeby te matury u nas odbyły się tak, jak, na, jak powinny się odbyć. Oczywiście będzie inaczej jak dotychczas, bo nie będzie części ustnych egzaminów maturalnych, tylko będą części pisemne. Od ósmego czerwca do dwudziestego dziewiątego czerwca mają się odbyć te pisemne egzaminy maturalne. No i tutaj jesteśmy cały czas w kontakcie z dyrektorami. Ostatnio nawet była wideokonferencja z dyrektorami, odbyłem taką wideokonferencję. No jesteśmy przygotowani. No tutaj no wszystkie szkoły już obmyślają strategię, bo trzeba będzie tych uczniów tak rozsadzić, żeby nie było tego bliskiego kontaktu. Kiedyś wiadomo, wystarczyło, wystarczyło e, zrobić czy w sali gimnastycznej i, i maturę i, i być może czasami wystarczyło taką jedną salę przygotować. Teraz będzie trzeba w kilkunastu salach, więc to jest jeszcze nie problem, tylko trzeba mieć tę komisję. Do każdej sali musi być komisja, która będzie pilnowała młodzież. Więc yy, myślimy o tym, ale no myślę, że da się to zrobić i myślę, że nie będzie innych tam jakichś problemów. Najgorzej to będzie z językami obcymi, bo oprócz tego, że tam uczniowie piszą, to też muszą odsłuchiwać taśmy z nagraniami, więc tutaj musi być dobra słyszalność i tak dalej, i tak dalej, ale to myślę, że poradzimy sobie z tym. Też jeśli chodzi o nabory do szkół, to wszystko jest przygotowane, pro, pro, projekty na przyszły rok są wykonane już przez dyrektorów. Nabory nie jest to wielkim problemem, bo tu każdy uczeń się dostanie do naszych szkół. Będzie może jakiś tam problem taki z segregacji, bym powiedział, młodzieży, bo kiedyś były te egzaminy kończące szkoły, więc też one miały wpływ na, dostanie, do, na przyjęcie do szkół. Teraz tych egzaminów nie wiem, czy będą one tam, niby planuje się, ale to trudno powiedzieć, czy one będą, ale to nie ma znaczenia większego, bo w naszych sytuacji do każdego ucznia przyjmiemy tak czy siak, czy, czy on będzie z egzaminem, czy będzie bez egzaminów. Mamy na tyle miejsc w szkołach, że to nie jest problem, żeby przyjąć wszystkich chętnych do naszych szkół.
I panie starosto, może jeszcze taka jedna rzecz. No, mieszkańcy tutaj zwykle co roku ym, byli przyzwyczajeni do różnych ciekawych przedsięwzięć, typu właśnie drzewko za makulaturę, wspaniały rajd rowerowy szlakiem Green Velo. No teraz wiele imprez na razie musi czekać, musi być zawieszonych, bo wiadomo, nie można się gromadzić, nie można być razem. No ale jak pan starosta widzi, czy może coś w terminie późniejszym, czy pewne akcje może, czy będą właśnie tego typu, czy, czy muszą w ogóle poczekać? Właśnie, no chodzi mi głównie właśnie to drzewko za makulaturę i rajd rowerowy.
No niestety, drzewko za makulaturę to już jest temat nieaktualny, bo robiliśmy to w początkach kwietnia, więc żeby drzewko sadzić, no to, to trzeba by było, no można i na jesień sadzić drzewa też, ale to trudno powiedzieć, nie planujemy tej inicjatywy w tym roku. Również rajdu raczej nie sądzę, że będzie rajd, no bo on, jeżeli by był, to powinien być najpóźniej we wrześniu, bo później to już jest niepewna pogoda i tak dalej.
Więc tutaj musieliśmy to odwołać, ale również odwołaliśmy bardzo ważną dla nas imprezę cykliczną. Tutaj, jeśli chodzi o działaczy kultury i sportu, zawsze przyznawaliśmy nagrody w okresie tak wiosennym, czyli w marcu gdzieś były podsumowanie, ludzie składali wnioski. Oczywiście rozpatrzyliśmy, przyznaliśmy nagrody, ale nie było rozdania tych nagród. Miał być koncert, miało być zaproszenie dla mieszkańców Stalowej Woli. Niestety to nic nie wyszło. Zobaczymy, jak to się skończy, czy, czy zrobimy w późniejszym czasie tą galę, czy, czy tę galę, czy zrobimy, czy, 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 czy jakimś innym sposobem. Na razie o tym nie myślałem. No. Zajęliśmy się przede wszystkim tymi sprawami, które są związane z koronawirusem i z, że tak powiem, pracą naszych medycznych tutaj jednostek, czyli szpitala, D P S-u i, i zakładu pielęgnacyjno-opiekuńczego, bo przecież też zakład pielęgnacyjno-opiekuńczy to też jest pięćdziesiąt cztery osoby schorowane, leżące i też jakby się tam coś stało, to na pewno by było dużym problemem, żeby tych ludzi uratować przed zakażeniem.
Panie starosto, no, dziękuję za przybliżenie nam tych aktualnych problemów, spraw widzianych z perspektywy Starostwa Powiatowego Stalowej Woli. Bądźmy dobrej myśli, no i myślę, że za jakiś czas znowu będziemy mogli podzielić się kolejną porcją informacji, jak to wszystko wygląda, ponieważ no, rzeczywiście społeczeństwo dzisiaj tej informacji oczekuje, no i wszyscy pragną, aby ta sytuacja jak najszybciej wracała do normy. Życzmy sobie tego yy, wszyscy. Także dziękuję, panie starosto, bardzo serdecznie za rozmowę i również ze swojej perspektywy wszystkim wszelkiego dobra, no i przezwyciężenia wszelkich kłopotów życzę.
No również dziękuję bardzo. Dziękuję.
Kłaniam się pięknie.
Do widzenia.